Witam was, moi drodzy, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku konkursowym. Dzisiaj wyłonimy sobie zwycię- zwycięzcę na sześć naklejek do C S G O. Jak widzicie, cztery osoby tylko e, widzę, że się do konkursu załapały, jakby to powiedzieć. No i co, bez przedłużania losujemy zwycięzcę. No i kto to będzie? A, i jest to Szymek. O, no i jak najbardziej przechodzimy do em, po prostu do tworzenia oferty dla naszego Szymka. No dobra, no to moi drodzy, klikamy tutaj na naszego Szymka profil i wchodzimy w informacje i kopiujemy sobie naszą trade ofertę. Kopiujemy, wklejamy do Google'a. Niestety nie można przejść do strony. Dobra, witam was, moi drodzy, po krótkiej przerwie, ale musiałem się dogadać ze zwycięzcą, żeby dał mi prawdziwy jakby trade ofertę, więc już mam. Wklejamy sobie tutaj i właśnie patrzymy na nasz ekwipunek do C S K. Jak widzicie, fajnie mam dużo naklejek, co chcielibyście pewnie. Ale widzicie, nie wzięliście udziału, to nie macie. E, No to co, szukamy te naklejki, które miał tu wygrać. No to będą te, b- będzie te sześć naklejek. Już niech będzie. Klik, yes, this is gift, make offer. A, potwierdzenie, to ja sobie tutaj potwierdzę, nie będę wam tego przez chwilę pokazywał, ja już to potwierdzę. Jak widzicie, tutaj trade confirmed, this trade has been confirmed and sent to Nomix. No i widzicie, macie tutaj ofertę wysłaną. Powinno tu jeszcze się odświeżyć. No, poszła oferta, mogę sobie anulować. No to co to? Aha, no dobra, no dobra, jeśli odcinek wam się... Znaczy co, to wyniki konkursu, dobra, no to trzymajcie się, moi drodzy, no to siema.